Znajdujemy się w sklepie spożywczo-przemysłowym Hala Tuchowska. Nasz sklep ma ponad 2200 metrów kwadratowych. Z samego chłodnictwa mamy tutaj regałów 35 metrów bieżących, lad chłodniczych 16, natomiast regału mroźniczego ponad 11 metrów. Moc naszych agregatów to 75 kW. Zdecydowaliśmy się na wymianę urządzeń oraz agregatów ze względu na spore oszczędności. Stare urządzenia generowały duże koszty eksploatacyjne plus serwisowe. Wymagały częstych napraw, wiązało się to z częstymi wizytami serwisantów, przerwami w dostawach naszych towarów, utrudnieniami dla klientów. Dlatego, żeby zaoszczędzić, zdecydowaliśmy na wymianę urządzeń, na urządzenia IGLOO oraz w tym wypadku Hala Tuchowska również na agregaty firmy IGLOO. Zmieniamy się dla naszych klientów, zapraszamy do obejrzenia naszych prac, skorzystania z urządzeń, wypróbowania, czy lepiej jest teraz, czy było. No i czekamy na opinię.
IGLOO. More than cooling.